Siemanko, Straszny Margo, zapraszam was na kolejny odcinek. W dzisiejszym sobie kupimy zbroję eventową z chyba Gwiazdki 2013 roku. Jest to zbroja na maga. No i będziemy kupować ją za same odwiązanie. Był to chyba 50. Ale nie, jeszcze wam pokażę, bo mogę kupić. Buty mogę kupić. Takie albo takie, ale to odpadają, bo pod łaźnie raczej nikt tego nie nałoży. Tak jak i te. I dlatego sobie kupimy zbroję na 40 level. O, z gwiazdki 2014. Dobra, ja tu wezmę pożyczkę i zaraz kupujemy. No i mamy, tu już pożyczkę wziąłem. Wziąłem 1-2K, w sumie nie mam po co więcej brać. No jak zobaczyłem ten przedmiot, to postanowiłem, że wezmę. No i kupujemy. No i mamy. A co z nim zrobimy? To jeszcze się zastanowię. Na razie sobie go do depo wrzucę. Fajny przedmiot nawet. Jeszcze go ulepszyć. Pod PvP może być. Jak tam lepszych hero nie ma. No i cóż, no i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Pozdrawiam Was i zapraszam Was na kolejne odcinki, w którym już może będą konkursy. No i trzymajcie się, cześć. Siemano, Straszny Margo i zapraszam Was do sprawdzenia mojego płaszczu jakby skradzionego, którego kupiłem za odwiązanie, jak widzieliście na filmie, a teraz se go wystawiłem i za 99 i stałem, mam licytkę już, czyli można powiedzieć, że takie coś kupiłem za 15 zł i mi się zwróciło 100 M. No jest fajnie, no jeszcze 19 godzin. No ja się cieszę, jest fajnie i może zacznę tak nagrywać odcinki. No i to by było na tyle. A ja się z wami żegnam. Cześć.